Będzie to opowieść o odnalezieniu i przywróceniu blasku malowideł ściennych na sklepieniu nawy mieleckiej świątyni. Malowideł powstałych tuż przed konsekracją kościoła w 1762 roku. Nikt się nie spodziewał, jakie tajemnice kryje wnętrze tej świątyni. Przed przystąpieniem do renowacji wnętrza fary wykonałam rutynowe, zalecone w prawie badania na obecność różnych nawarstwień historycznych. Badania stratygraficzne odsłoniły warstwa po warstwie farby i zaprawy z różnych okresów historycznych. Skonsultowałam z konstruktorem stan techniczny murów. Zapoznałam się z zapisami i fotografiami istniejącymi w archiwach, aby móc przypisać warstwom ich historię. I rezultaty owych badań przyniosły niesamowite odkrycie. Gdzieś głęboko, pod warstwami licznych remontów, ukrywa się malowidło al fresco, czyli wykonane na mokrym tynku, z czasów powstania sklepienia, czyli ostatniego etapu budowy kościoła. I pomimo dużego zniszczenia jest go na tyle dużo, że mamy szansę przywrócić go zgodnie z pierwotnym wyglądem. Przystąpiliśmy do prac. Mozolnie i delikatnie usuwając wtórne, cementowe i gipsowe tynki.
Powoli ukazywały się zarysy kompozycji malarskiej. Nadal przykrywał je woal z tłustych farb. Odkrywaliśmy też ślady przemurowań, napraw i poprzedzających je nieszczęść.
Pomimo na pozór katastrofalnego stanu, wszędzie istniały większe i mniejsze plamy oraz kropki warstwy malarskiej, jakby wczoraj namalowanej. Poznawaliśmy malowidło. Centymetr po centymetrze oczyszczając jego powierzchnię parą wodną. Wysokiej klasy technika wykonania malowideł dała możliwość wykonania zabiegu oczyszczania bez straty oryginału.
Tynki w swej strukturze były bardzo osłabione, osypujące się i rozwarstwione. Wszystkie tynki impregnowaliśmy w celu wzmocnienia. Każdy odspojony fragment, każde rozwarstwienie podklejaliśmy. Każda pusta przestrzeń w obrębie tynku i muru została wypełniona. Rekonstruowane sztukaterie wzmocniliśmy włóknem. Teraz nastała pora na uzupełnienie ubytków tynków. Wszystkie uszkodzenia, te najmniejsze, jak i rozległe, wypełnialiśmy zaprawami wapienno-piaskowymi, zgodnie z technologią oryginalną. Bardzo precyzyjnie, tak, aby nie zagubić choćby najmniejszego fragmentu oryginalnego malowidła. Po przygotowaniu technicznym nastał długo oczekiwany moment, kiedy mogłam wziąć do ręki pędzel. I stopniowo, kropka po kropce, plama po plamie, łączyłam oryginalne szarości, czernie i zielenie, róże i czerwienie. Wszystko w technice wapiennej.
Powoli naszym oczom zaczęło ukazywać się pełne bogactwo malowidła. Jednocześnie z każdą chwilą rósł mój podziw dla tego XVIII-wiecznego mistrza. Na pozór jednakowe tło mieniło się wieloma odcieniami. Każdy ornament jest inny, niewykonany z szablonów, tak jak to wówczas powszechnie robiono. Powoli budowała się cała przestrzeń. Ujawniały się kolejne detale. Rozszyfrowywałam wirtuozerię warsztatu malarza. Zagadką pozostał jedynie detal powyżej łuku ściany tęczowej prowadzącej do prezbiterium oraz wnętrza iluzjonistycznych ołtarzy. Na uzupełnienie zgodne z duchem epoki zgodziła się komisja konserwatorska. Dziś odzyskaliśmy po wielu wiekach pierwszy znaczący element wyglądu wnętrza kościoła. Oto sklepienie nawy. Wnętrze świątyni wraz z całym wyposażeniem było jednolite i wraz z architekturą miało niepowtarzalną aurę baroku z drugiej połowy XVIII wieku. Fundatorami byli przedstawiciele słynnego rodu Ossolińskich herbu Topór. Dziękuję za ogromną życzliwość fundatorom dzisiejszych czasów, przedstawicielom instytucji i poszczególnym osobom.
Dziękuję za udział w przeżywaniu emocji osobom nadzorującym przedsięwzięcie oraz za ciężką pracę współpracownikom. Przed nami jeszcze wiele zakamarków przeszłości, wiele cennych elementów naszej kultury do odkrycia. Wierzę, że za kilka lat będziemy mogli szczycić się świątynią z czasów jej najpełniejszego rozkwitu.